Witam serdecznie wszystkie baranki na czytaniu horoskopu na miesiąc marzec, a właściwie na od osiemnastego lutego do końca marca. Jak zwykle mamy czuje, czyli co ci serce dyktuje. W czujach znajduje się miłość, finanse i zdrowie, a w dodatkowe jakieś tam przesłania. Natomiast ogólnie to mamy aurę miesiąca, a to już będę mówić po kolei. Zastanówcie, czy chcecie serduszko z kamienia, serduszko zawieszka, czy serduszko kolczyk. To cały czas leży, zastanawiajcie się, a my zaczynamy od głównego przesłania. Aura miesiąca. Oj, moje kochane, będzie się dużo działo. Dużo, naprawdę dużo rzeczy. Yy, ale wy dokładnie będziecie wiedzieć, czego chcecie i zrobicie to tak, jak wam dusza dyktuje. Yy, po swojemu. Nie będziecie słuchać nikogo, bo wy będziecie wiedzieć najlepiej, co dla was jest dobre. Co przechodzi z poprzedniego okresu? Plany, układanie planów, rozmowy, biznes rozmowy, yy, omawianie tego, co żeście sobie zaplanowali z najbliższymi. Co nowego się pojawia w tym okresie? Yy, możliwości do zrobienia, możliwości dużo i macie na to wpływ, tylko uwaga na tych, co kopią dołki pod wami. Nie przyznawać się, jakie macie plany osobom trzecim, osobom, które nie będą zainteresowane. Czyli tu rozmawiamy o planach jeszcze ze swoimi połowicami, tu już robimy działania, żeby zrealizować te plany, ale nie mówimy nikomu, co robimy i że już robimy. Niech sobie myślą, że jeszcze planujecie, a wam już będzie szło do przodu. Wasze mocne strony, baranki. No to właśnie działanie, odcinanie tych własnych wrogów, którzy tam robią dołki. Macie takie możliwości, macie taką moc, żeby poradzić sobie z tymi, co tam próbują wam kopać te dołki. Wasze słabe strony, no to takie niezdecydowanie. Niezdecydowanie i zatrzymanie się w czasie. Myślicie, że jeszcze macie na wszystko czas, a tak naprawdę trzeba już dokonać wyborów. Rada. Karta umiarkowania. Karta mówi o tym, żebyś dokładnie, pomału dążył do celu, nie na łeb, na szyję. No i teraz przechodzimy do waszych czujów. Czyli dla tych, co wybrali serduszko kamienne. Miłość.
<clears throat> Miłość. Dla tych, co są w związkach, to muszą uważać na coś, co się dzieje za waszymi plecami. Yy, tam może być... Yy, no mamy tutaj kartę, jakby nie powiedział, trójkę pentakli. Czegoś, coś odnawiacie, coś nowego, ale nie róbcie tego po trupach do celu. Natomiast single, single mają zabawę, yy, będą sobie po prostu w, w, jak to można powiedzieć, folgowały, będą yy, chcieli się spotykać z innymi. Uważajcie na za dużą ilość alkoholu w miłości, bo może się to skończyć wizytą u lekarza. To jest uczucia. Teraz zdrowie. W zdrowiach mamy dwójeczkę kielichów. Dwójeczka kielichów mówi o tym, że stabilnie, bo jest równowaga. Yy, jedynie co Wam może dokuczać, to yy, układ krwionośny, więc yy, jakieś yy, witaminy należałoby brać i bardziej zdrową dietę zastosować. Nie, nie opychać się słodyczami jak małe dzieci. Finanse. W finansach to tak jak tam wyszło ogólnie należy y, dokonać wyboru pracy, wyboru y, czegoś, co pozwoli Wam na stabilizację, tak? Nie kierować się desperacją, że ja muszę natychmiast coś, tylko dać sobie czas na przemyślenie i zawalczenie o to, co będzie dla Was lepsze. Co jest przed Wami ukryte? Ano to, że ktoś Wam psoci w szczęściu. Ktoś Wam, no, u jednych może przyprawia rogi, u innych po prostu to są ci przeszkadzacze w, w tych biznesplanach, a jeszcze u innych sprawy rodzinne, tak? Coś w rodzinie jest takiego, że jest ukrywane przed Wami. Przesłanie anielskie, ucz się z życia, czyli nie tylko z własnego. Jeżeli ktoś miał jakieś podobne sytuacje, to wykorzystaj to, byś ty nie musiał cierpieć jak ten ktoś. Fasada. Zadbaj o otoczkę, o wygląd, bo niby się mówi, że po wyglądzie yy, się ludzi nie oceniać nie powinno, ale jednak wszyscy to robią. Jak cię widzą, tak cię piszą. I przesłanie: głodne duchy, obsesje, świadomość niedostatku, przywiązanie. Czyli nie trzymaj się kurczowo tego, co faktycznie tobie już nie służy.
Dobrze, to teraz serduszko numer dwa, czyli zawieszka. Dla tych, co wybrali serduszko zawieszkę. Pierwsze co miłość. <clears throat> Tam, gdzie są związki, jest fajna, udana miłość. Jest naprawdę super, rewelacyjnie. Tam, gdzie nawet były jakieś drobne nieporozumienia, ale jednak cały czas chcecie być ze sobą, to, to będzie. To macie taką moc, tu mam kartę maga. Właściwie możecie wszystko, co chcecie w uczuciach. Nawet jeżeli ktoś z Was ma kogoś gdzieś, bo to może być związek taki, że z, powiedzmy z mężem, z żoną się nie układa, ale jest ktoś, z kim się jeszcze układa, to tam też będzie dobrze wszystko grało. Natomiast u osób, które <clears throat> poszukują miłości, no nie lećcie na łeb na szyję, tak jak ten głupiec tutaj, bo tak, zakochanie, zauroczenie będzie. Ale to takie bardziej powierzchowne być może. Na chwilę, jeżeli chcecie odskoczni, czemu nie? Ale na dłużej to niestety nie. Więc jeżeli nie chcecie dzieciaczków, to się zabezpieczajcie. Zdrowie. <clears throat> To może być przemęczenie, ból, ból krzyża, ból pleców. To właściwie tylko tyle można powiedzieć o zdrowiu. Finanse. A tutaj może być jakaś propozycja. Propozycja pracy dla tych, którzy nie mają. Tylko uwaga, dokładnie wszystko czytać. Yy, tu może być jakiś dodatkowy zarobek. A dla tych, co się wiodło ciężko, bo tak mamy takie czasy, jakie mamy, no to coś pomału, topornie, ale ruszy do przodu. Co jest przed tobą ukryte? Jakieś spotkania poza twoimi plecami. Może biznesowe, może przyjacielskie. Gdzieś ktoś cię nie zaprasza do jakiegoś grona, nie wiesz o tych spotkaniach, a tam są układane plany. I anielskie przesłanie. Jesteś powiązany ze wszystkim. Czyli wszystko, co robisz, odbija się na każdym wokół ciebie. Kreacja świat Boży. To ty kreujesz swój świat. Zapamiętaj o tym. Jak, jakim go wykreujesz, co w kółko powtarzasz, to masz. Więc jeżeli mówisz, nie uda mi się czegoś, nie będę mieć pieniędzy, no to to masz, bo o to prosisz. Kreuj odwrotnie.
I przesłanie. Tancerka spirali, kręta droga, percepcja. Uważaj, stąpasz po krętej ścieżce. Yy, uważaj, bo na tej drodze czeka twoje przeznaczenie. No chyba właściwie tylko tyle na tę chwilę mogę powiedzieć. I dla tych, co wybrali serduszko, kolczyk. <clears throat> Miłość. <clears throat> Dla tych, co są w związku, to yy, takie czekanie. Czekanie w zawieszeniu, czekanie na to, yy, czy coś się poprawi, jak to będzie. Taka stagnacja. No ta pani czeka, czeka, to jest czwórka kielichów, niby jest fajnie, niby dobrze, ale ona by chciała czegoś zmian, nie może, pada deszcz, wszystko leje, cieknie się, ona czeka, czeka. Czyli ktoś albo twój partner czeka na to, aż go przytulisz, przytulisz, albo ona czeka, aż ją przytulisz, aż coś zrobisz w tym kierunku, by zaczęło być fajnie. Więc postaraj się, zrób ten krok do przodu, a będzie bardzo dobrze. U singli. U singli. <clears throat> No tutaj to tak bym powiedziała, że raczej jeżeli single szukają czegoś na mm, Tinderze, Badoo czy gdzieś indziej, no to tak, wy jesteście, myślicie, że jest wszystko ok, a tak naprawdę to ten ktoś też pisze z innymi. Więc nie do końca wierzcie słowom, które padają. Traktujcie to z przymrużeniem oka. Zdrowie. <clears throat> Ognista dwójka buław. Tutaj raczej bym powiedziała, że wszystko w porządku. Możecie zaplanować wizytę w sanatorium lekarską celem kontroli. No co, dla niektórych możecie się przejeść, mogą być jakieś zgagi, ale właściwie to wszystko będzie w normie. Zacznie się, ale za moment skończy. Finanse. A tu finanse macie asa buław. Właśnie teraz otwiera się przed wami droga na to, żeby zadziałać. Jeżeli ktoś ci zapro- zaprosi na jakieś spotkanie biznesowe, idź. Idź, słuchaj, ale jeszcze nie dawaj odpowiedzi. Co jest przed tobą zakryte? No właśnie sprawy biznesowe, jakaś praca. Yy, Powiem Ci, że wpływ może mieć na Ciebie jakaś kobieta, która podpowie Ci, gdzie zadziałać, a Ty zacznij działać tak jak uwodziciel bądź uwodzicielka i spróbuj żartem wybadać sprawę. O co chodzi, bo na przykład może być gdzieś jakaś dotacja do Twojej pracy. Ktoś o tym wie. Mimochodem, jak będziesz rozmawiać, żartując sobie po przyjacielsku, się dowiesz. Ale jak będziesz wypytywać, to na pewno się nie dowiesz. I dziel się swoją radością. Przesłanie. Przebaczenie. Przebacz sobie, przebacz bliskim, bo dzięki temu odzyskasz spokój wewnętrzny. I dama podarunków. Hojność, otrzymywanie darów, zatajanie informacji. Mówi o tym, że ktoś może chcieć przekupywać ciebie podarunkami, jeśli jesteś kobietą, pokazywać ci, że bardzo się temu komuś podobasz i w ogóle, a takimi prezentami, a tak naprawdę coś tam ma swoje za uszami. Tak samo w drugą stronę, ty możesz, jeżeli jesteś mężczyzną, tak? Ty kupujesz komuś prezenty, ktoś pokazuje, że się cieszy, a tak naprawdę jest tobą tylko dla tych prezentów. Więc zwróćcie uwagę na reakcję, na oczy, na mimikę, bo tam się dowiecie więcej niż ze słów. Dziękuję ślicznie i do zaproszenia na następny horoskop.